Humor dopisywał, to takie podejście luźne, czy to jest taka zasłona dymna i, i ten stres się pojawia dopiero, jak jest walka?
Nie, no stres jest zawsze, nie ma co się oszukiwać, ale no kurczę, no y, pierwsza walkę miałem zderzenie z tirem, tak? Tutaj już widzę, że troszeczkę inaczej będzie to wyglądało. Chłopak mniej więcej moja waga. Yy, no co, no pokażemy, mi się wydaje, dobry pojedynek. Yy, oglądałem jego pojedynek z Niedźwiedziem, fajnie się zaprezentował, Niedźwiedź tak samo. Kurczę, no fajne ekstra fighty będą, mi się wydaje, że będą fajne ekstra fighty.
Turniej chyba też, nie?
No turniej będzie rewelacyjny, wiadomo, no GROMDA turniej. Ale mówię, ale mówię, no ja teraz mówię o ekstra fightach, no ze względu na to, że sam będę walczył, yy, dostałem taką propozycję, zadzwonili, powiedziałem bezapelacyjnie tak. Wszystko.
Tak fajnie, na jedną waleczkę akurat, na pełne skupienie i pełna moc na, na jedną wojnę.
Dokładnie, dokładnie. Nie myślę teraz o tym, yy, czy mam tam, wiesz, yy, sobie yy, kondycję rozkładać w czasie, czy coś. Idę na ogień, sto procent z siebie daję. No i jedziemy, jedziemy dalej później. No kurczę, no, no wiem, że yy, tutaj inne okazje też będą, bo już, już rozmawialiśmy. Może się pojawię na siódemce, ósemce, zobaczymy. Będę teraz trenował ostro, mocniej. Tam troszeczkę mi się w życiu poprzewracało yy, od ostatniej Gromdy. Miałem taki ciężki rok, można powiedzieć. Mm, no ale nie będę tam się wypowiadał na ten temat. Yy, jestem tutaj tak naprawdę dla wszystkich tych, którzy we mnie wierzą, którzy, którzy, którzy są ze mną cały czas, dla wszystkich dobrych ludzi tak naprawdę. Dla mojej córki, dla mojej żony. Yy, nie oszukujmy się, jakąś przyszłość może próbuję im zapewnić, a że to jest w taki sposób jak na gołe pięści,
Prawdziwy gladiator.
no nie wiem, no, no można tak nazwać. Nie wiem, czy jestem gladiatorem, czy nie, no ale ja jestem wychowany na ulicy tak naprawdę. Yy, nie jedna walka, nie jeden las już zwiedziłem w Polsce, więc dla mnie to nic nowego ogólnie.
Jasne. Widziałem taki dystans spory też do tego, jak się potoczyła twoja e, walka e, poprzednia. E, nie masz z tym problemu, żeby w tych highlightsach to oglądać to zakończenie.
Wiesz co, nie, patrzę sobie, no kurczę, no... Słuchaj, no wiadomo, no jest trochę przykro patrzeć na to, ale no kurczę, no wiesz o co chodzi. Yy, no chłop, kurde, jak skała. Yy, nie do przejścia moim zdaniem, w sensie takim, żeby go, wiesz, znokautować czy coś, yy, jedynie, wiesz, jakaś kontuzja, coś. Taktyka była inna, nie wyszło, ściął mnie, dziękuję, tak jak mówiłem na, yy, na, na, na ważeniu, pozdrawiam Dawid, odłączyłeś mi prąd, super, ale widzę, że tam trenujesz, może kiedyś się jeszcze spotkamy, może trochę nabiorę masy, nie wiem, no duża różnica wagi, to jest bardzo dużo, to w tym sporcie to jest po prostu ogromna, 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 yy, ogromny minus, nie?
Ale teraz będzie trochę mniejsza różnica.
Tak, tak, teraz będziemy się czuli ten, troszeczkę może szybciej, szyb, szyb, szybsza ta walka będzie, nie będzie takiego, wiesz, yy, yy, punktowania, jak to się mówi, chociaż tam, wiesz, no dużo punktowania nie było. Yy, Zobaczymy, zobaczymy, jak się potoczy. Ja, wiesz co, nie, nie przewiduję tego, co będzie. Ja sobie wizualizuję to w głowie, ale ja sobie nie przewiduję tego, co będzie, bo jak się przeciwnik okaże lepszy, to wielki szacunek, tak? Yy, to już mówię, to, to każdy, my to wiemy, tak? Od kuchni, jak to, jak, jak to wygląda. Yy, ta wiadomo, hejterzy będą nam gadali, wiesz, yy, swoje, tak? Tu knockout, tu to, tu znowu. Yy, słuchaj, wiesz co, jak miał się tym przejmować, to ja, kurwa, bym tutaj nie przyjechał.
No to co się wydarzy, to zobaczymy jutro i jutro sobie porozmawiamy na ten temat. E, Powodzonka życzę.
Jasne, jeszcze mógłbym kogoś pozdrowić?
Oczywiście.
Super, to bardzo pozdrawiam moją żonę, która mnie wspiera, moją córeczkę, która na pewno będzie oglądała y, wywiad, bo walki nie za bardzo, y, wszystkich moich sponsorów, y, którzy mi pomogli, Jarek Czyżewski, który mi pomógł, y, Marcin Nowak z firmy Instal Centrum kropka P L, zapraszam pompy ciepła. Yy, Bardzo bym chciał podziękować swojemu sztabowi szkoleniowemu, Danielowi Straszewskiemu, Tomkowi Straszewskiemu, yy, fizjoterapeucie Mikołajowi. Kurczę, no bardzo dużo by wymieniać, może, może zostawmy to na, na, na później. I ten.
Jutro jeszcze powymieniasz.
Dokładnie, a jutro daję z siebie wszystko. Oczywiście Łukasz Głowacki, firma Oktagon, Włocławek, Łódź, Toruń i cały Oktagon i całą ofensywę pozdrawiam. Dziękuję też za wsparcie. Wszystko, dziękuję.
Dzięki.
Krwawy Piątek, szóstego sierpnia. Kup pay-per-view i oglądaj na Gromda T V.